Czym prędzej musisz wziąć sprawy w swoje ręce. Inaczej się tych oświadczyn nie doczekasz.
Oświadczyłem ci się? Oświadczyłeś się Kaśce? Za cholerę nie pamiętam, żebym kupował jakiś pierścionek. To jestem zagorzałym przeciwnikiem małżeństw. Powiedziałbym nawet, że najzagorzalszym.
Narzeczony? No ty?
Nie wiem, nic nie pamiętam. Nic nie mogę sobie przypomnieć. Może ty coś pamiętasz?
Mam cię zabić tu na miejscu, czy chcesz się sam rzucić z mostu?
Prędzej bym się z nią dwa razy rozwiódł niż ożenił.
I bierzecie ślub.
Jaki ślub? Zaręczyny to jeszcze nie ślub.
Na okoliczność.
Oj, córcia, córcia.
Kupcie garnitur, suknię ślubną.
Tato?
Mówiłam ci, że coś podejrzewa.
Zawsze tak jest. Człowiek najpierw zrobi głupotę, a potem się wypiera, że nie wie, jak do tego doszło.
Tutaj dzieje się coś niedobrego i Bóg mi świadkiem, że dowiem się co.
Kłam!
Kobiety nie kłamią.
Zaręczyny są jak zwiastuny przed filmem w kinie. Trochę trwają, ale po jakimś czasie się kończą i zaczyna się nudny, długi film, za który płacisz słoną cenę.
Urząd Stanu Cywilnego, kościół, spowiedź, truchny, wieczór panieński. O kawalerski możesz zapomnieć, ty zboczeńcu.
I tak ci już będzie, kurwa, ujeżdżać do końca życia.
I zapomnij o Holandii, dobrze? Zapomnij, nie ma Holandii. Wszędzie tylko jakieś Van Goghi, słoneczniki i wiatraki. I ci narkotykomani, którzy sobie wstrzykują marihuanę.